Cześć wszystkim, zapraszam Was serdecznie na wycieczkę z Kuźnic do Doliny Gąsienicowej. Właśnie dla takich widoczków biegam po górach. Cześć! Cześć! Tararara.
Hala gąsienicowa i droga powrotna Kuźnice według drogowskazu. Godzinka trzydzieści minut. I zobaczymy, jaki czas uda się nam wykręcić dzisiejszego dnia. Po dwudziestu czterech minutach znajdujemy się w Kuźnicach. Prawie osiemnaście kilometrów w nogach. Czarny Staw Gąsienicowy zaliczony. Schronisko Murowaniec zaliczone. Dolina Gąsienicowa zaliczona. Wkrótce kolejne wyprawy, kolejne wycieczki. Znowu góry. Także zostańcie ze mną. Trzymajcie się ciepło. Po swoje, pa!